Czy wiecie, że prace nad siecią 6G idą pełną parą i wiemy już coraz więcej na ten temat? Chodzą słuchy, że Samsung za chwilę podzieli się z całym światem wynikami swoich badań nad kolejnym standardem sieci nowej generacji. Czy grozi nam totalna inwigilacja, a może nasze życie zmieni się całkowicie? Oglądajcie dzisiejszy odcinek TechAlert, aby się przekonać. Ja jestem Alo i witam Was na kanale Technostrefa. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Curve, który pomoże Wam ogarnąć chaos wśród Waszych kart, zarówno tych płatniczych, jak i lojalnościowych. A więcej dowiecie się pod koniec tego odcinka. Ale może od początku. Jak to w ogóle jest z tymi wszystkimi G? Cała rewolucja mobilna rozpoczęła się jeszcze w latach 80. ubiegłego wieku. Wszystkie telefony mobilne, które wtedy ważyły coś około kilograma i całą infrastrukturę nazywamy właśnie mianem 1G. Na kolejną generację trzeba było czekać około 10 lat. 2G weszło do użytku w 1991 roku w Finlandii. Ale co się zmieniło? Właściwie to całkiem sporo, bo prędkość przesyłu danych wzrosła niemal 50-krotnie. Dzięki temu możliwe były nie tylko rozmowy telefoniczne, ale także wysyłanie SMS-ów. No tak, SMS-ów, bo na MMS-y jeszcze trochę za wcześnie. Ale czy w ogóle ktoś z Was jeszcze korzysta z MMS-ów? Dajcie znać koniecznie w komentarzu pod tym filmem. Jednak wracając do generacji sieci komórkowych. Następna była generacja trzecia, czyli najprościej rzecz ujmując 3G. W międzyczasie pojawiły się jeszcze takie standardy jak na przykład 2,5G, ale nie wniosły one znaczących zmian, tak jak to miało miejsce w przypadku kolejnych generacji. 3G, które na dobre zaczęło wchodzić na rynek w okolicach 2001 roku, znów przyniosło praktycznie 50-krotny wzrost prędkości. Zauważcie też, że proces tworzenia i testowania tej sieci zajął plus minus 10 lat. Ciekawie robi się dopiero przy okazji 4G i towarzyszącego standardu LTE. Na rynku pojawił się on w 2011 roku, a do tego względem technologii 3G przesyłanie danych przyspieszyło nawet od 50 do nawet 500 razy. No i w końcu mamy rok 2020 i 2021. Sieć 5G pojawia się w większych miastach, a oprócz tego pojawiają się filmy na kanale Technostrefa odnośnie właśnie tej technologii. Jeżeli jeszcze ich nie widzieliście, to koniecznie sprawdźcie, link znajduje się w karcie powyżej. W ciągu następnych 10 lat prawdopodobnie 5G będzie praktycznie wszędzie, dając dostęp do szybkiego internetu w każdym miejscu na Ziemi. A czy wy jesteście już w zasięgu sieci 5G?
Dajcie znać również w komentarzu. Brzmi świetnie, ale niektórzy wciąż widzą wiele do poprawy. Samsung we współpracy z firmą Qualcomm pracuje już od co najmniej roku nad siecią jeszcze nowszej generacji, czyli właśnie 6G. A co jeszcze bardziej intrygujące, już za niespełna 2 tygodnie, bo 22 czerwca, prawdopodobnie podzielą się tymi dokonaniami w tym temacie z nami wszystkimi. Z kolei w ostatnim czasie Nokia poinformowała, że nawiązała współpracę z Japonią, a konkretniej konsorcjum Beyond 5G, które zainwestowało niemałą kwotę, bo 4,5 miliarda dolarów, by wspomóc badania Nokii. Okej, ale czym właściwie 6G jest? Najprościej mówiąc, będzie to po prostu kolejny standard sieci komórkowej, ale różnic jest całkiem sporo i nie mam tutaj na myśli przesyłania plików z prędkościami do 1 terabajta na sekundę czy grania w chmurze w najnowsze gry bez jakichkolwiek opóźnień. Aktualnie sieć 5G, przynajmniej ta dostępna w naszym kraju, w większości korzysta z tych samych pasm co 4G. Niedługo będą wprowadzane nowe nadajniki zdolne do obsługi częstotliwości tzw. Sub 6 GHz. Nie wspominam nawet o falach milimetrowych, które są jedynie w kilku miastach w USA, a połączenie jest tak niestabilne, że zwykłe drzewo może całkowicie zablokować taki sygnał. To właśnie w tym miejscu jest najwięcej do poprawy, a rozwiązanie chyba wszystkim może się nie do końca spodobać. Zgodnie z tym, co już zaakceptowała agencja FCC, Federalna Komisja Łączności, 6G będzie działać na częstotliwościach od około 90 GHz do, uwaga, 3000 GHz, albo jak kto woli 3 teraherców. Częstotliwości znacznie przewyższają te, z których aktualnie korzysta 5G. Co więcej, zajmują praktycznie całe pasmo mikrofal, a częstotliwość 3 teraherców jest graniczną z kolejnym segmentem całego spektrum częstotliwości promieniowania podczerwonego. Ciężko nam teraz w ogóle określić, jakich urządzeń potrzebowalibyśmy do odbierania sygnałów o tak dużej częstotliwości 3 teraherców. Poza tym taki sygnał można by zablokować praktycznie dowolnym przedmiotem, w końcu i z tym jest problem z falami millimeter wave. Ciekawostką może być jednak to, że z fal o częstotliwości idącej już w teraherce mają w przyszłości korzystać aparaty do wykonywania zdjęć rentgenowskich, oczywiście bez wykorzystania faktycznego promieniowania X. Wow!
Wow!
No a z drugiej strony po to prace nad takimi technologiami trwają latami, żeby upewnić się, że są one bezpieczne dla naszego zdrowia. Swoją drogą o mitach na temat 5G możecie zobaczyć film na naszym kanale w karcie powyżej. Curve to obecna już od wielu lat na rynku usługa finansowa, która w jednej karcie zamyka wszystkie inne, jakie nosicie przy sobie. Z jej pomocą będziecie mogli zapanować nad ogromnym chaosem, jaki może panować w waszym portfelu. Dzięki dedykowanej aplikacji dodacie nie tylko karty bankowe czy kredytowe. Możecie tam dodać także różne karty lojalnościowe. Co więcej, używając Curve nie tracicie żadnych korzyści, jakie zapewnia wam wasz bank. Wręcz przeciwnie, te są wzbogacone o te, które gwarantuje wam ta usługa. Curve współpracuje także z płatnościami mobilnymi, takimi jak Google Pay czy Apple Pay, więc wychodząc z domu nie będziecie potrzebować nic więcej niż smartfona. A to dlatego, że wszystkie karty płatnicze, jak i lojalnościowe znajdują się właśnie w nim. Z poziomu aplikacji Curve możecie wszystkim wygodnie zarządzać, no i bezkarnie zapominać portfela z domu. Ale jeżeli ta absolutna wygoda Was nie przekonała, to wraz z Curve mamy dla Was prezent. Jeżeli zarejestrujecie się zupełnie za darmo z linku w opisie pod tym filmem, to po dokonaniu pierwszej transakcji kartą Curve otrzymacie na swoje konto 25 zł. No to co? Ja biorę kartę Curve i lecę na zakupy. Zatem sieć 6G będzie kolejnym segmentem do zbudowania prawdziwie połączonego ekosystemu wszystkich urządzeń, z jakich aktualnie korzystacie. No taki internet rzeczy na mocnych sterydach. Możliwe także, że z pomocą sieci 6G będzie w końcu możliwe spełnienie snu wielu osób o w pełni autonomicznych samochodach, które będą się komunikować między sobą, unikając korków, zatłoczonych miejsc czy utrudnień w ruchu. Wizji przyszłości jest wiele, a 6G ma jedynie umożliwić ich realizację. Dokładnie tak samo jest z 5G. To, że jeszcze nie widzicie dla sieci nowej generacji większego zastosowania, nie oznacza, że jutro albo za tydzień się ono nie pojawi. Także miejcie to na uwadze, pochopnie krytykując kolejną technologiczną nowinkę. I tym akcentem będę się już z Wami żegnał. Jeżeli Wam się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał Technostrefa koniecznie z dzwoneczkiem, aby nie przegapić najnowszych filmów na temat technologii. Tymczasem odwiedźcie także naszą stronę technostrefa.com, gdzie zobaczycie ciekawe artykuły odnośnie technologicznych nowinek oraz oczywiście odwiedźcie nasze inne social media, nick to Technostrefa. Dziękuję Wam jeszcze raz, mówił do Was Alo, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, na razie i pa pa!